pięć kilowatów, blank warmer, główne, teraz już główne ogrzewanie domu, no bo gość ma dziesięć kilowatopików paneli i prądu, te, tej energii, której mu zostaje, to ma na cały rok do przodu do grzania. Tak się zachowuje. Piątka będzie dmuchała po całej długości domu. Super klima, minus trzydzieści stopni grzanie. Tutaj dojdzie firaneczka, zasłoni tą listewkę, na wtyczkę, jakieś powiedzmy półtorej kilowata zużycia na godzinę. Tylko nie mylcie do tego z, z tym, że przez dwadzieścia cztery godziny weźmie wam dwadzieścia cztery godziny razy półtorej kilowata. To wszystko zależy od domu, jaki jest wyizolowany, czyli powiedzmy, że i oczywiście temperatury zewnętrznej, czyli czy mamy ostrą zimę, czy mniej ostrą. Fajna sprawa, piątka zrobi, pozamiata ten dom. No i tak chodzi, ona jest wkręcona na pełne obroty, nie wiem jak odzwierciedla głośność mój telefon w tym momencie, ale fajnie chodzi równo. Jeszcze raz wam pokażę w środku. Ładny złoty pasek, Midea Blank Warmer. Uff, taki upał pod spodem. No chodzi w dwadzieścia osiem stopni, także jest wkręcona na maksa, żeby klient zobaczył, że to działa. No i oczywiście gwarancja i pilocik. Teraz robimy Wi-Fi i uciekamy. Weekend. Znowu weekend. A dzień za dniem.